Budowa własnego domu może być prawdziwą gehenną, ale też fantastyczną zabawą. Jeśli wybierasz to drugie podejście, ten podcast jest właśnie dla ciebie. A jeśli to pierwsze, to tym bardziej. Budujemy cal po calu. Odcinek drugi. Każdy z nas uwielbia kupować, ale nikt nie lubi, gdy coś mu się sprzedaje. No, ale w końcu bez dobrej sprzedaży nie ma udanego kupna, a bez dobrego sprzedawcy trudno sobie wyobrazić zadowolonego klienta. To wszystko jasne. Tylko jak rozpoznać tego dobrego i uczciwego sprzedawcę? Przecież taki ktoś nie chodzi raczej z etykietką „uczciwy sprzedawca”. Zresztą wiadomo, że taka etykietka znaczyłaby tyle, co napis U V czterysta na plastikowych okularach ze straganu. Kiedyś znalazłem na takim straganie parę okularów bez takiej naklejki, ale sprzedawca i tak zapewniał mnie, że bez naklejki to tym bardziej mają filtr. Zapytałem o polaryzację i też mnie zapewniał, że jest. Miałem wrażenie, że koleś byłby w stanie zapewnić mnie o wszystkim, bylebym kupił. I taka strategia sprzedaży wciąż dominuje. Dlatego musisz szukać sprzedawcy, który nie sprzedaje. Wiem, wiem, część z was stuka się teraz w czoło, a druga część chce już wyłączyć te pięknie brzmiące brednie, ale zaczekajcie. Przed Pitagorasem ludzie też stukali się w czoło, gdy ktoś wygłaszał brednie, że Ziemia jest kulą, a ludzie chodzą po niej i nie spadają. Ale już dziś nikogo ta teoria nie dziwi, no może poza płaskoziemcami, ale ich chyba globalnie nie ma aż tak dużo. Hm, o ile można globalnie wyrażać się o kimś, kto nie wierzy, że mieszka na globie. No więc, skoro nie wyłączyliście jeszcze tego podcastu, to wyjaśniam, że dobry sprzedawca nie sprzedaje, ale robi moim zdaniem trzy zupełnie inne rzeczy. Po pierwsze, nawiązuje relacje. Po drugie, słucha. A po trzecie, poznaje twoje potrzeby. Jeśli wskutek tego dojdzie do sprzedaży, to świetnie, możesz się tylko cieszyć, ale jeśli wyjdziesz ze sklepu z pustymi rękami, ale z poczuciem satysfakcji, to możesz cieszyć się jeszcze bardziej. To znaczy, że sprzedawca cię usłyszał, zrozumiał i nawiązaliście relację. No tak, ale spadły mu wyniki sprzedaży, szef go teraz wyrzuci. Takie myślenie wciąż pokutuje w wielu głowach. Nic dziwnego. Długo po Pitagorasie w wielu głowach ciągle pokutowało myślenie, że Ziemia może jednak jest wielkim dyskiem spoczywającym na czterech krokodylach albo na żółwiu. W końcu jednak pewien odlewnik z Kłuszyna pod Smoleńskiem, który przebranżowił się na pilota, poleciał w kosmos i na własne oczy zobaczył, że nie ma żadnych krokodyli. Jest tylko piękna, błękitna kula dryfująca w czarnym bezkresie.
Przebranżowiony odlewnik nazywał się Jurij Gagarin i czas, żeby właśnie z gagarinowskiej perspektywy spojrzeć również na sprzedaż. A zatem dobry sprzedawca zadaje pytania. Dużo pytań. Jeśli przyszedłeś po drzwi wejściowe, a on pyta cię o ocieplenie na przykład, to bardzo dobrze. To trochę jak u lekarza. Lepiej powiedzieć dwa słowa za dużo niż jedno za mało. Warto mówić więcej, bo wtedy dobry lekarz ma szansę wyleczyć cię z choroby, którą masz, choć często o niej nie wiesz. A dobry sprzedawca ma szansę rozwiązać problem, o którym ty możesz nie wiedzieć, bo twoim zadaniem nie jest wiedzieć wszystko, ale mówić i być czujnym. Jeśli sprzedawca opowiada zbyt piękne peany na temat danego produktu, to wcale nie znaczy, że kłamie. Czasem rzeczywistość bywa piękniejsza niż się spodziewamy. Ale zawsze warto poprosić go o certyfikat niezależnego laboratorium. I tak od słowa do słowa nadejdzie wreszcie ten moment, kiedy poczujesz, że ty i sprzedawca możecie sobie zaufać. Szczególnie ty jemu. A wtedy, nawet jeśli nie dojdzie do transakcji, sprzedawca będzie miał w tobie wiernego klienta, a może nawet dobrowolnego ambasadora marki, który rozreklamuje ją najlepszą metodą świata – pocztą pantoflową. Ja na przykład jestem dobrowolnym ambasadorem sklepu mięsnego pani Marii. A wiecie, jak sobie zaufaliśmy? Zapytałem ją kiedyś, czy poleca wołowe, czy raczej wieprzowe. I usłyszałem, panie, i to gówno, i to gówno, przyjdź pan jutro po łopatkę, będzie świeża. I wiecie, co zrobiłem? Postanowiłem, że tego dnia nie kupię mięsa nigdzie, że będę wegetarianinem, bo tak w ogóle to jestem, takim flexi-wegetarianinem. Uważam, że mięsa nie powinno się jeść absolutnie. Chyba że się bardzo chce, to wtedy można. A więc tamtego dnia ogłosiłem post i dopiero nazajutrz kupiłem łopatkę u pani Marii oczywiście i robiłem u niej zakupy cały czas, aż się przeprowadziłem na inne osiedle. Ale i teraz, po przeprowadzce, często chwyta mnie nostalgia i nadkładam drogi, żeby zrobić zakupy u pani Marii. A wszystko zaczęło się od tego, że nic nie kupiłem. Ale rozpoznała moją potrzebę. Wtajemniczyła mnie w swój zawodowy sekret, a to buduje relacje bardziej niż sfinalizowana sprzedaż. Oczywiście są tacy, którzy powiedzą, no dobra, anegdotka może i fajna, ale co ty porównujesz prawdziwy biznes z wygłupami babki z mięsnego? Otóż to, że pani Maria jest mistrzem sprzedaży, jest akurat pewne jak fakt, że Ziemia jest okrągła i krąży wokół słońca i że sprzedawca to ktoś, kto cię słucha, rozumie i lubi, a nie ten, kto tylko sprzedaje. Marka C A L Prawdziwe Drzwi dziękuję za uwagę i zaprasza na kolejne odcinki. Czekając na ciąg dalszy, sprawdź blog w w w kropka prawdziwe drzwi kropka p l.